Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie na załączonym obrazku zajmiemy się dzisiaj szafką akwarystyczną. <laughs> Proszę nie brać ze mnie przykładu, bo ja nie, nie pracuję w żadnym... Nie robię mebli <laughs> zawodowo i nie zajmuję się ogólnie tym. Ale mm, temat dotyczy oszczędności, tak? Kiedy można oszczędzić, tak jak Trama ostatnio nagrywał fajny film na temat oszczędzaniu na akwarystyce, czy można zaoszczędzić, czy nie można, tak? No i tutaj właśnie są kwestie podzielone, on fajnie to ujął. Jeżeli ktoś tam średnio, nawet już się zna, to można jakoś tam zaoszczędzić, tak? Jeżeli ktoś się, ktoś się na tym nie zna, to raczej takie oszczędzanie może się zakończyć tragedią, tak? I już mówię dlaczego. Na przykład <clears throat> zajmiemy się od mojej, od moich, mojej koncepcji pierwszej. Pierwsza koncepcja szafki właśnie wyglądała tak. Czyli sto pięćdziesiąt centymetrów. Wezmę sobie jakiś wskaźnik może. Ok, mamy wskaźnik. Czyli mm, moje akwarium ma aktualnie szafkę sto pięćdziesiąt centymetrów. I to jest szafka sto pięćdziesiąt centymetrów. Prawie na osiemdziesiąt centymetrów wysokości ma. Akwarium moje ma pięćdziesiąt centymetrów wysokości. I tutaj jest już dość wysoko ono stoi. Ale to już inna kwestia. Ogólnie projekt, założenie pierwsze miałem takie, my pomysł taki, tak? Że tutaj te fajne takie dać wzmocnienia meblowe, można gotowe kupić. I po dwadzieścia pięć centymetrów wystawić akwarium. Ale stwierdziłem po dłuższym, po dłuższym myśleniu, bo na początku taki był taki na szybko, a to, to tam, to by tak zostawił, tak? Ale później zacząłem myśleć, myśleć, że i tak szafka jest za wysoka, to jest po pierwsze. Druga sprawa, znowu tu będzie tak wystawać, ani to wyglądu nie będzie. No wytrzymać wytrzymałoby, tak? Bo jeżeli bym tam tutaj dał takie wsporniki dobre, no to by to wytrzymało. Ale no to by było takie mm, lepienie gówna do mazi. <laughs> No, także to odeszło, tak? Więc to odeszło. Weszło to. Weszedł drugi projekt. Znaczy projekt, no. Taki. Weszła druga myśl mi do głowy, że zrobię szafkę. No i pierwsze założenie, ok, tak. Akwarium ma dokładnie dwa metry na sześćdziesiąt nowe. sześćdziesiąt wysokości, dwa metry długie. Więc założenie było tak, sześćdziesiąt centymetrów w środku szafka, żeby miała.
Plus sześćdziesiąt akwarium to jest sto dwadzieścia. Tam blat, mam tam chyba trzy czy cztery centymetry, dwadzieścia dwa milimetry płyta, nóżki pięć centymetrów. No to tam coś naliczyłem, że z tego wszystkiego łączna wysokość całego zestawu by było sto trzydzieści trzy centymetry, tak? Od podłogi do góry akwarium. I wszystko było nawet było fajnie, pięknie, bo nóżki, jeśli chodzi o nóżki, nóżki poziomujące u mnie muszą być, bo wiadomo, nie będę podkładał tam jakichś dystansów i tak dalej, bo to by było dość utrudnione z, z uwagi na długość, długość szafki. Tych dystansów można bym, musiałbym ciąć co, co kilka, znaczy no, na stronę, nie? To by było, już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć nóżek, czyli dziesięć nóżek, a jeszcze po środku pięć, to już by było piętnaście nóżek, tak? No i piętnaście podpor, bym musiał wycinać jakieś pierdóły, dystanse i tak dalej itd. No i takie było założenie, tak, że sześćdziesiąt centymetrów, płyta O S B dwadzieścia dwa milimetry. Hmm, Tutaj miało być podwójnie, chyba z tego co kojarzę, jak tak myślałem. Płyta tu i tu miała być podwójnie. Hmm, Tutaj miał być blat, który jest z akwarium razem. Ten właśnie blat, nie pamiętam ile ma, czy trzydzieści milimetrów albo czterdzieści, coś około tego ma. I to nie jest ten z kastoramowy taki, że tektura tam w środku jest, tylko to jest blat z płyty wiórowej. No i ten blat mi ogólnie fajnie, bo mi się przyda, tak? Dobrze, że jest razem z akwarium, bo ten blat, blacik mi się zajebiście przyda. Ale jaki tutaj problem znowu napotkałem? <laughs> To jest właśnie problem, problem taki, że mój filtr, mój filtr po prostu tu się nie zmieści. A beczka, beczka chwilowo stoi ogólnie poza szafką akwariową, a chciałbym, jeżeli bym teraz robił sobie nową szafkę, chciałbym, żeby ta beczka po prostu weszła sobie w którąś tą przegrodę, najpewniej było w tą przegrodę. A tutaj będzie pewnie pompa, filtr. No tutaj będę miał troszkę więcej, bo jedną szafkę więcej, więc coś tam się na pewno wymodzi, tak? Z reguły wiadomo, że im więcej, więcej miejsca w szafce, tym lepiej, tak? Tylko że <clears throat> miejsce, a <clears throat> wysokość szafki jest później utrudnione, tak samo jak z tą moją szafką, co robiłem, po czterysta pięćdziesiąt litrów. Yy, po prostu jest za wysoka, tak? Nie, nie uwzględniłem tych wysokości tych nóżek, czternaście centymetrów dałem sto czterdzieści milimetrów nóżki. I to był błąd, tak? Bo plus czternaście centymetrów i to mi właśnie było za wysoko, za wysoko po prostu akwarium stoi. Nawet niewygodnie, bo jeżeli się ogląda akwarium roślinne, to dobrze jest, żeby widzieć było dno tak trochę na siedząco, tak na dno troszeczkę, ciutkę z góry patrzeć, jak się siedzi. To jest fajnie widać ten całokształt. A jeżeli dna w ogóle nie widzimy, takiego u mnie trawnika nie widać, jak się siedzi, to już nie robi takiego, tak, nie robi takiego wow, tak? <laughs> Nie ma, nie można podziwiać sobie w pełni tego akwarium. Dobra, więc przyszedł projekt następny.
I chyba będzie ten projekt oficjalny. <clears throat> Czyli tak, w środku siedemdziesiąt centymetrów. Wtedy na pewno wejdzie beczka, tak? Wejdzie beczka i to by mnie uszczęśliwiało. Płyty z płyty O S B nie dwadzieścia, yy, nie dwadzieścia pięć milimetrów, a dwadzieścia dwa milimetry. No i tutaj by były pojedyncze jednak płyty, to już bym nie dawał. Ewentualnie jakieś tam wzmocnienia bym dał tutaj narożniki, ten yy, ciesielskie tutaj, yy, co są z wytłoczeniem. Z tyłu płyta, z tyłu. Więc tak, zacznijmy od tego najpierw. Całościowo zestaw miałby sto trzydzieści siedem centymetrów. Nóżki dałbym M osiem. Takie fajne są wkręcane i tych nóżek bym troszkę dał, bo żeby ten, ten ciężar się rozłożył. Ja liczę tutaj wszystkiego, całego zestawu około, no tak liczę z, po prostu z, z tym wszystkim, z nadwagą taką, no tonę można liczyć, tysiąc kilogramów, tak? To już będzie takie aż nadto po prostu tysiąc kilogramów. No i chciałbym tutaj dać dwadzieścia nóżek, żeby ten ciężar po prostu, o to chodzi, ja, może, może powiecie, że to jest przesada, tak? Dawać dwadzieścia nóżek, no co ty, nie? Ja wiem, że może to, może to faktycznie, to jest przesada, to jest taka, to jest taka głupota moja, ale taką głupotę po prostu chcę zrobić, żeby na jedną nóżkę nie było więcej jak pięćdziesiąt kilo, pięćdziesiąt kilogramów, tak? Czyli dwadzieścia nóżek to będzie tak właśnie, ten ciężar się rozłoży, tak, całkowicie na te nóżki, także fajnie by było i tak sobie zrobię, że tutaj dam pod każdą, chociaż albo, albo aczkolwiek piętnaście, tak, nóżek. No jeszcze to wszystko przemyślę, ile to będzie, ale na pewno, na pewno będzie tutaj na każdej, na każdym tym będzie nóżka. I tu już zależy tego, jak, jak ja to wymyślę, bo chodzi o to, że jak tu będzie beczka, beczka będzie ważyć też około pięćdziesiąt kilogramów. Ja nie chciałbym, żeby ta płyta, ta płyta dolna, bo tutaj zrobię z dwudziestki dwójki i nie chciałbym, żeby się odkształciła po jakimś czasie, tak? I tutaj też dam gdzieś tam na środku nóżkę, taką podpórkę pod, pod dno. Tu reszty nie trzeba, ale tutaj tak. No i taki zestaw miałby sto trzydzieści siedem centymetrów od podłogi. No tam plus minus parę centymetrów, do stu czterdziestu max, tak? Lampa. Lampa będzie wisieć dwadzieścia pięć centymetrów nad, nad zbiornikiem, od krawędzi zbiornika w górę. Co razem nam da od podłogi sto sześćdziesiąt pięć centymetrów, na wysokości stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów będzie wisieć lampa. Przegrody będą na czterdzieści siedem, czterysta siedem, czterdzieści siedem, cztery, to będzie czterysta siedemdziesiąt dwa i pół.
Milimetra? <laughs> No czterysta siedemdziesiąt dwa centymetry, czterdzieści siedem i dwa. czterdzieści siedem centymetrów i dwa i pół milimetra, o dokładnie, tak? Będą rozstawione te przegrody. I płyta będzie dwadzieścia dwa milimetry. <clears throat> Tutaj będzie wiadomo blat, płyta też bodajże dwadzieścia dwa milimetry i blat ten trzydzieści trzy centymetry. Więc takie coś będzie, będzie w normie, wszystko takie, że będę spał spokojnie. Tutaj wiadomo, kątowniki ciesielskie jakieś zastosuję i tak dalej. Fronty, fronty, fronty teraz. Fronty to po prostu dotnę, jak to zrobię to szafkę, wymierzę sobie i podocinam sobie. Pójdę, żeby mi podocinali po prostu takie kawałki płytów, płyt kwadraty, prostokąty. Ja frez sobie zrobię i sobie tutaj sam już porobię. No, a teraz yy, temat, yy, dlaczego nie chcę robić stelaża, takiego drewnianego stelaża. Yy, jak widzicie na zdjęciu, takiego stelaża nie chcę robić, bo tak samo, yy, no taki, taka lista dziesięć centymetrów, dziesięć centymetrów, to już mamy dwadzieścia centymetrów mniej w środku. Jeżeli chciałbym siedemdziesiąt centymetrów zrobić, to na takim stelażu to już mamy dwadzieścia centymetrów, czyli w środku bym miał szafki pięćdziesiąt centymetrów, wychodziło, to już by całkiem była lipa. I dlatego takiego stelaża nie chcę robić. To dla, dla wyjaśnienia, dlaczego tak. A co jeszcze z, tego, z tym oszczędzaniem, nie? Bo mógłbym sobie kupić taką szafkę, pozwolić sobie kupić taką szafkę, ale to drogo wychodzi, tak? Bo tam z tym, z nóżkami i tak dalej, i z cieńszą bodajże płytą podejrzewam, wyszłoby gdzieś około tysiąc pięćset do tysiąc siedemset złotych. Tam przesyłka dwieście złotych i tak dalej, tak? I, ale ogólnie odradzam, jeżeli ktoś, ktoś, yy, ktoś jest całkiem zielony w tym temacie, yy, bo ja na przykład yy, znam się na szalunkach, tak? Yy, I ja, to, ja po prostu gwarantuję, że to wytrzyma, tak? To, to, to jest nadto, to jest nadto, bo tutaj można było jeszcze zwiększyć tą przestrzeń, ale to i tak to wytrzyma. Płyta dwadzieścia dwa milimetry plus jeszcze blatu, blata ze sklejki wiórowej trzy centymetry kuchennego, to jest naprawdę, to jest full, nie? Na pół metra tutaj niecałe prześwitu, to, to już nie wiem ile trzeba kilogramu, żeby się, żeby się ugięło tu cośkolwiek, nie? O, ale mm, jeżeli ktoś się nie zna, to może właśnie tak się pierdzielnąć, na przykład tak jak Toman mówi, że to, to ktoś się nie zna i oszczędzać do tego, to się tak nie da, to nie idzie w parze, nie? Bo można sobie narobić biedy. E, można za mało dać podpórek na przykład, nie? Zbiornik się wygnie dno, e, zaraz coś strzeli, puści silikon albo coś takiego, nie? No i właśnie takie oszczędzanie, tak jak właśnie mm, fajnie spodobał mi się ten film Tramala, bo fajnie to wyjaśnił, nie? I ja tylko oszczędzam, do, oszczędzam na tym, że, że zrobię sobie sam z najtańszym kosztem, a wytrzymałościowo będzie, tak? Ale jest jeszcze taka druga strona medalu, minus tego wszystkiego, że taka szafka przezrobiona sposobem januszowym, chałupniczym, No, tak jak ja tutaj chcę to zrobić, takiej szafki nie sprzedacie nikomu później, nie? Taka szafka jest bezużyteczna. Czyli tak samo jak ja zrobiłem pod czterysta pięćdziesiąt, ja teraz robię pod to akwarium duże. To ja tą szafkę spod czterysta pięćdziesiąt ja nikomu nie sprzedam, bo nikt tego nie kupi, nie? Ja mogę sobie z tej szafki przerobić szafkę garażową jedynie tylko. I to jest minus, tak? A jeżeli kupujecie szafkę oryginalną, gotową przez kogoś albo przez kogoś robioną e, szafkę, tak jak na przykład Przemek Wieczorek robi bardzo piękne szafki e, akwarystyczne. Wszystko jest wymierzone, luks jest wszystko dopasowane i ta szafka z zewnątrz, w środku wszędzie ładnie wygląda. I taką szafkę po prostu kończycie z akwarystyką, zmieniacie akwarium na większe, zmieniacie akwarium na mniejsze i taką szafkę wtedy sprzedajecie, mniej tracicie, tak? Czyli czasami jest, no jest powiedzenie, chytry dwa razy traci, bo jeżeli yy, ja teraz taką szafkę, no nic z nią nie zrobię, z tą używaną spod czterysta pięćdziesięciu, tak, litrów. Po prostu, no co, no zostanie dla mnie i będę się bawił, żeby sobie coś tam do garażu jakieś szafki porobić z niej, poprzycinać, bo sześćdziesiąt centymetrów szerokości to wiadomo za dużo na jakąś szafkę taką garażową, ale po trzydzieści centymetrów po prostu zrobię i po, porobię sobie jakieś tam półki, tak? Ale to nie, też nie będzie jakoś tam fachowo, tylko tak garażowo, tak? I tej szafki po prostu nikomu nie sprzedam, nie? No a materiał nie kosztował, tak? No to też to trzeba brać pod uwagę, że to nie jest takie fajne. A jeżeli kupujecie, kupicie gotowy zestaw, to nie dość, że tak, jesteście tego pewni, co, co macie. A druga sprawa, możecie zawsze później odsprzedać komuś, nawet za połowę ceny, ale odsprzedacie, to nie zostanie, nie? Ja nawet za połowę ceny tego materiału, co wezmę, i tak tej szafki nikt nie kupi, bo, bo po prostu jest y, paskudnie zrobiona, tak? Jeżeli ktoś przyjedzie, e, to takie coś to ja sobie sam zrobię. No właśnie o to chodzi, nie? I tego nie sprzedacie. Także tyle w tym temacie. Trochę się dzisiaj rozgadałem. No ale nie polecam, nie polecam oszczędzania. Także ktoś, ktoś, kto całkowicie jest zielony. Ja jestem zielony w szafkach w robieniu, tak? Ale wytrzymałościowo jestem z siebie pewny sto procent, że zrobię taką, żeby wytrzymało. A jeżeli chodzi o wygląd, to różnie to może być ze mną. I jestem tego świadomy, tak? Ale robię to dla siebie, tak? I wiem, ma po prostu szafka spełniać zadanie, wytrzymać i w miarę jakoś tam wyglądać, ale bez jakichś tam e, wydziwień, że ja to później mogę komuś sprzedać i w ogóle, tak? To co zostanie dla mnie. Więc, więc trzeba umieć po prostu oszczędzać, ale bez przesady. Dobra, tyle w tym temacie. Już mniej więcej podsunąłem, jaki mniej więcej to będzie baniak. Mam nadzieję, że niedługo już zacznę realizować projekt. Na pewno będę Wam kręcił, mm, robił zdjęcia, fotorelacje zdawał, co i jak, co się dzieje. Także trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!